Bardzo ciężko teraz powiedzieć e, o tym, co się działo ostat- przez ostatnie trzy miesiące na Ukrainie. E, Ja jestem mm, smutna i jestem szczęśliwa w, w tym samym czasie. Jestem smutna dlatego, że już e, niestety nie wrócimy, nie wrócimy tych, tych wszystkich życiew, e, które młode chłopaki, młode bohatery oddali za to, żeby teraz e, powiedzieć wszystkiemu światu, że Ukraina to nie część Rosji, że, że Ukraina to e, piękny kraj, który zasługuje na to, e, żeby ludzie żyli, w którym ludzie żyli tak, jak, jak tego chce, chce oni, a nie jak tego, tego chce polityki. Czy mogliby my e, uniknąć krwi? Myślę, że mogliby, ale już e, późno o tym mówić, że i myślę tak, że to, co możemy teraz zrobić, to szanować e, tych bohaterów, którzy oddali swoje życie, pomóc tym rodzinom, które zostali się e, bez swoich e, bliskich, pomóc tym, kto e, na polu boju oddał część swojego ciała, oddał część swojej duszy dlatego, żeby teraz Ukraina stała na nowej przyszłości takiej, której on, jaką oni, na jaką, jaką oni widzą z takich perspektyw, które, które oni chcą zobaczyć w przyszłości. Jestem imigrantką i przyjechałam dlatego do, Pols- do Polski, żeby znaleźć w poszukach lepszego życia dla siebie, lepszego życia dla swojego kraju. I mam nadzieję, że bardzo chcę wierzyć w to, że jednego dnia, kiedy wrócę do domu, odczuję taką samą różnicę, którą odczułam trzy lata temu, kiedy przyjechałam tutaj. Jestem dumna, że jestem Słowianką. Jestem dumna, że jestem Ukrainką. Sława Ukrainie, herojem sława. I bardzo chcę powiedzieć wszystkim Polakom, Polakom wielkie dziękuję za to, że wierzyli w nas i, i po tej dzień wierzą w to, że my możemy i zrobimy z Ukrainy to, w co wierzymy. Ukraina jest bardzo młody kraj i w tym czasie jednego, co potrzebujemy, to mądrości. Mądrości w naszych następnych decyzjach. I bardzo chcemy wierzyć, że Unia Europejska z tym nam pomoże.